Mamisz me oczy. Udajesz niewinnego, przepełnionego czystą wodą. Mówisz, brudno mnie nie tyczy. Naprawdę myślisz, że uwierzę? Bawisz się mną jak zabawką. Kujesz me serce nożem. Sądzisz, że nie widzę? Ale dość. Odciąłem się teraz od twojej osoby. Uwolniłem się. Ty potworze. Jak mogłeś tak mnie ranić? Przestałem zabiegać o twoją uwagę. Twoje głupie tłumaczenia mam gdzieś. Umyłem swe ciało z twego brudu i czuję, że jestem czysty. Jestem czysty. Naprawdę myślałeś, że to będzie wieczne? Sądziłem, że nie oczyszczę się z twej trucizny brudu? Czy kłamiąc przewidziałeś, że odejdę? Na pewno. Było i jest mi lepiej bez twojej osoby. Nie muszę ci się podlizywać, bo ty i tak swym podejściem zmazujesz mnie. Manipulujesz kryształowo. Gratuluję, ale dość. Umyłem swe ciało z twego brudu i czuję, że jestem czysty. Jestem czysty. Założę się, że gdybym chciał twojej pomocy, ty byś olał mnie. Oblałeś mnie kwasem łez, woda brudna po stos. Mimo to w prysznicu wyszłem z niej. Obmyłem się i poczułem się czysty. Jestem czysty. Czysty.